Mamy Mistrzostwa Polski U dwadzieścia trzy. No tutaj mamy też dość mocną ekipę, bo wystawiamy, no między innymi właśnie będzie startował Patryk Wykrota, Marcin Karolewski, Kuba Chmielarz, Natalia Benedykcińska, będziemy mieli sztafetę na pewno cztery razy sto, prawdopodobnie również cztery razy czterysta, także no tutaj też jest dużo więcej punktów do zdobycia, ale trzeba być w czołowych ósemkach. No wiadomo, poziom jest tutaj bardzo wysoki. Jeśli będziemy w czołowych ósemkach, no to też zdobędziemy dużo tych punktów.
Na koniec we wrześniu Młodzicy, tam też chyba jest duży potencjał.
Tak, mamy potencjał, szczególnie tutaj akurat jeśli chodzi o chłopaków, e, mamy świetną sztafetę cztery razy sto metrów, mamy Bartka Łuczaka, który jest w czołówce w skoku w dal i w wieloskoku, także tam też będziemy walczyć. No jest dużo punktów do zdobycia, tam na makroregionie zdobywa się punkty. No mam nadzieję, że około trzydziestu, może do czterdziestu punktów uda nam się dobić, no i przebić tak jakby osiągnięcia z poprzednich lat.